To jest ten, któremu zaufaliśmy i na którym jeszcze nikt się nie zawiódł z tych, którzy mu zaufali całym sercem, duszą, myślą i siłą. Świadkowie wiary otaczają nas, wielu z nich już skończyło swój bój wiary, w chwale zwycięzców odchodząc do wieczności. Czytamy o nich w Biblii, innych znamy osobiście. Mieli oni wszyscy wspólną cechę. W miłości naśladowali Chrystusa, jako umarli dla rzeczy tego świata, a płomienni w patrzeniu i zmierzaniu ku wieczności. My jeszcze tutaj pielgrzymujemy i na nas są skierowane oczy tych, którzy są w niebie, na ziemi i pod ziemią. Oni wiedzą, jak wielki to jest bój, a ci, którzy są własnością Boga, dodają nam sił przez świadectwo życia swego, a ci, którzy są własnością diabła, swoim życiem bez wiary i posłuszeństwa w pełni słowom Boga, chcą te siły nam odebrać. Pamiętajcie na wodzów waszych, którzy wam głosili słowo Boga, a rozpatrując koniec ich życia, naśladujcie wiarę ich. Jezus Chrystus, wczoraj i dziś, ten sam i na wieki. Hebrajczyków 13 rozdział, od 7 do 8 wersetu. Wiemy, że ich życie było życiem wiary w Jezusa Chrystusa i dlatego osiągnęło cel wiary, zbawienie ich dusz. My, żyjący dzisiaj, mamy ten sam cel, a siłą dojścia do niego jest korzystanie z wiarą z tego, co Bóg dał nam w Chrystusie i o tym poucza nas Słowo Boga, które jest dla nas, żyjących, jedyną i prawdziwą wyrocznią. Tego słowa trzymajmy się niczym pochodni w ciemny dzień, a nie potkniemy się, bo Słowo żywego Chrystusa zostało nam pozostawione, aby wiara miała solidne podstawy i opierając się na nich przychodziła do Boga. Wiara jest podstawą życia, modlitwy, mowy i myślenia każdego chrześcijanina wstępującego w ślady swego Mistrza Jezusa Chrystusa. Wiara jest otwarciem ku swobodnemu przychodzeniu w modlitwie do Boga, gdyż życiem poświadcza, że przychodzi tam w imieniu Chrystusa. Przeto i my, mając około siebie tak wielki obłok świadków, złożywszy z siebie wszelki ciężar i grzech, który nas usidla, biegnijmy wytrwale w wyścigu, który jest przed nami, patrząc na Jezusa, sprawcę i dokończyciela wiary, który zamiast doznać należytej mu radości, wycierpiał krzyż, nie bacząc na jego hańbę, i usiadł na prawicy tronu Boga. Przeto pomyślcie o tym, który od grzeszników zniósł tak wielkie sprzeciwy wobec siebie, abyście nie upadli na duchu utrudzeni. Hebrajczyków, 12 rozdział, od 1 do 3 wersetu. Wiara patrzy na tego, w którego wierzy, poznając go coraz bardziej przez słowo prawdy Jego i przez doświadczanie tych słów w codziennej pielgrzymce ku pełnemu spotkaniu z Nim, broniąc się przed kłamstwem i wystawiając je na światło przez prawdę i pokonując je prawdą, w którą wprowadza Duch Święty, ożywiając w nas i przez nas Słowo Chrystusowe.
Swoboda przychodzenia do Boga opiera się na słowie prawdy powiedzianym przez Pana naszego i nim napełnia się ufnie i odważnie każdego dnia pielgrzymki. Oblubienica Chrystusa Pana jest pełna owocu Ducha Świętego i to jest owoc jej trwania w oblubieńcu umarłym za nią i zmartwychwstałym dla niej, władającym z tronu chwały swego Ojca dla jej dobra i gotowym, aby w każdej chwili przyjść po nią i złączyć się z umiłowaną swoją, spełniając przez to największe pragnienie Boga Ojca. To przyjście Pana jeszcze się nie dokonało i dlatego nadal toczymy bój wiary. A żeby toczyć ten bój wiary i wygrać go, każdy chrześcijanin otrzymał od Pana na czas ziemskiej pielgrzymki zbroję przyniesioną nam z nieba, a wypróbowaną na ziemi najpierw przez Pana naszego i oblubieńca Jezusa Chrystusa. Jednak żeby móc znaleźć się bezpiecznym w tej zbroi, najpierw trzeba zewlec wszystko, co przeszkadzałoby w nią wejść i nią się zasłonić oraz za jej pomocą zaatakować wroga i ostać się żywym. Trzeba zrzucić z siebie wszelki ciężar i grzech. Ciężar to kłamstwo diabelskie, a grzech jest niewiarą w Jezusa, a przez to też nieposłuszeństwem Jego słowom. To jest to, co usidla i jako przyobleczenie nie daje szansy na zwycięstwo z mocami ciemności. Moce ciemności starają się o to, aby człowiek był ślepy i nie widział sromoty swoich szat i nie zadbał o te, w których mógłby z nimi stoczyć walkę i wygrać, i wejść tam, gdzie one nigdy wejść nie będą mogły. Pan Jezus powiedział, że uwolnieniem od tych szat jest prawda Jego słów. Jeżeli wytrwacie w słowie moim, prawdziwie uczniami moimi będziecie i poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi. Jan, 8 rozdział, od 31 do 32 wersetu. To więc mówię i zaklinam na Pana, abyście już więcej nie postępowali, jak poganie postępują, w próżności umysłu swego, mający przyćmiony umysł i dalece od życia Boga przez nieświadomość, która jest w nich przez zatwardziałość serca ich, mający umysł przytępiony, oddali się rozpuście, dopuszczając się wszelkiej nieczystości z chciwością. Ale wy nie tak nauczyliście się Chrystusa, jeśliście tylko słyszeli o Nim i w Nim pouczeni zostali, gdyż prawda jest w Jezusie. Zewleczcie z siebie starego człowieka wraz z jego poprzednim postępowaniem, którego gubią zwodnicze żądze, i odnówcie się w duchu umysłu waszego, a oblećcie się w nowego człowieka, który jest stworzony według Boga w sprawiedliwości i świętości prawdy. Efezjan, 4 rozdział od 17 do 24 wersetu. Stworzony według Boga w sprawiedliwości i świętości prawdy. Mocne to i zdecydowane słowa sługi Boga posłanego, aby je nam przekazać. Stworzony według Boga, a więc nie według własnego widzimisię, czy też własnych możliwości, ale według tego, który jest wszechmogący i który w Jezusie osiągnął to, co było nam potrzebne ku temu, abyśmy mogli zostać przyobleczeni w nowe szaty. Dlatego też między zewleczeniem a przyobleczeniem jest odmiana ducha umysłu naszego.
Apostoł Paweł opisał to tak: bo chociaż żyjemy w ciele, nie walczymy cielesnymi środkami, a więc nie mocą naszego ciała, naszych zmysłów i naszych cielesnych doświadczeń. Gdyż oręż nasz, którym walczymy, nie jest cielesny, lecz ma moc burzenia warowni dla sprawy Boga, nim też unicestwiamy złe zamysły i wszelką pychę podnoszącą się przeciw poznaniu Boga i zmuszamy wszelką myśl do poddania się w posłuszeństwo Chrystusowi. Gotowi do karania każdego waszego nieposłuszeństwa, aż posłuszeństwo wasze będzie całkowite. 2 Koryntian, 10 rozdział, od 3 do 6 wersetu. Co to jest za oręż, który ma tak wielką moc w sobie daną od Boga? Przeczytajmy. W słowie prawdy, w mocy Boga, przez oręż sprawiedliwości ku natarciu i obronie. 2 Koryntian, 6 rozdział, 7 werset. A więc do tego oręża prowadzi nas słowo prawdy i moc Boga. Skierujmy nasze oczy teraz na słowo prawdy, bo miłość Chrystusowa ogarnia nas, którzy doszliśmy do tego przekonania, że jeden za wszystkich umarł, a zatem wszyscy umarli. A umarł za wszystkich, aby ci, którzy żyją, już nie dla siebie samych żyli, lecz dla tego, który za nich umarł i został wzbudzony. 2 Koryntian, 5 rozdział, od 14 do 15 wersetu. A teraz niezależnie od zakonu objawiona została sprawiedliwość Boga, o której świadczą zakon i prorocy, i to sprawiedliwość Boga przez wiarę w Jezusa Chrystusa dla wszystkich wierzących. Nie ma bowiem różnicy, gdyż wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Boga. I są usprawiedliwieni darmo z łaski Jego przez odkupienie w Chrystusie Jezusie, którego Bóg ustanowił jako ofiarę przebłagalną przez krew Jego, skuteczną przez wiarę dla okazania sprawiedliwości swojej przez to, że w cierpliwości Bożej pobłażliwie odniósł się do przedtem popełnionych grzechów dla okazania sprawiedliwości swojej w teraźniejszym czasie, aby On sam był sprawiedliwym i usprawiedliwiającym tego, który wierzy w Jezusa. Rzymian, 3 rozdział, od 21 do 26 wersetu. Ale Bóg, który jest bogaty w miłosierdzie, dla wielkiej miłości swojej, którą nas umiłował i nas, którzy umarliśmy przez upadki, ożywił wraz z Chrystusem. Łaską zbawieni jesteście i wraz z Nim wzbudził i wraz z Nim posadził w okręgach niebieskich w Chrystusie Jezusie, aby okazać w przyszłych wiekach nadzwyczajne bogactwo łaski swojej w dobroci wobec nas w Chrystusie Jezusie. Efezjan, 2 rozdział, od 4 do 7 wersetu. Abraham wbrew nadziei, żywiąc nadzieję, uwierzył, aby się stać ojcem wielu narodów, zgodnie z tym, co powiedziano, takie będzie potomstwo twoje.
I nie zachwiał się w wierze, choć widział obumarłe ciało swoje, mając około 100 lat, oraz obumarłe łono Sary, i nie zwątpił z niedowiarstwa w obietnicę Boga, lecz wzmocniony wiarą dał chwałę Bogu, mając zupełną pewność, że cokolwiek On obiecał, ma moc i uczynić. I dlatego poczytane mu to zostało za sprawiedliwość. A nie napisano tego, że mu poczytano tylko ze względu na niego, ale ze względu na nas, którym ma to być poczytane i którzy wierzymy w tego, który wzbudził Jezusa Pana naszego z martwych, który został wydany za grzechy nasze i wzbudzony z martwych dla usprawiedliwienia naszego. Usprawiedliwieni tedy z wiary, pokój mamy z Bogiem przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, dzięki któremu też mamy dostęp przez wiarę do tej łaski, w której stoimy i chlubimy się nadzieją chwały Boga. Rzymian, 4 rozdział, 18 werset, 5 rozdział, 2 werset. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który według wielkiego miłosierdzia swego odrodził nas ku nadziei żywej przez zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, ku dziedzictwu nieznikomemu i nieskalanemu i niezwiędłemu, jakie zachowane jest w niebie dla was, którzy mocą Boga strzeżeni jesteście przez wiarę w zbawienie, przygotowane do objawienia się w czasie ostatecznym. 1 Piotra, 1 rozdział, 3 do 5 wersetu. Mając zaś tego samego ducha wiary, jak jest napisane, uwierzyłem, przeto powiedziałem i my wierzymy, i dlatego też mówimy, wiedząc, że ten, który wzbudził Pana Jezusa, także i nas z Jezusem wzbudził i razem z wami przed sobą stawi. Wszystko to bowiem dzieje się ze względu na was, aby im więcej jest uczestników łaski, tym bardziej obfitowało dziękczynienie ku chwale Boga. 2 Koryntian, 4 rozdział, od 13 do 15 wersetu. Albowiem nie wstydzę się Ewangelii Chrystusowej, jest ona bowiem mocą Boga ku zbawieniu każdego, kto wierzy, najpierw Żyda, a potem Greka, bo usprawiedliwienie Boga w niej bywa objawione, z wiary w wiarę, jak napisano, a sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Rzymian, 1 rozdział, od 16 do 17 wersetu. Sprawiedliwymi stajemy się przez oczyszczenie nas krwią Jezusa z przedtem popełnionych grzechów i w tym bierzemy jeszcze udział jako grzesznicy, z których przez ofiarę Jezusa zostaje zdarta szata grzesznika, który grzeszy. Jest to skuteczne przez wiarę, następnie jako oczyszczonych, umarłych dla świata, dla zakonu i dla samych siebie. Duch Święty zdradza nas przez zmartwychwstanie Jezusa i nasze w Nim do nowego życia jako już sprawiedliwych i uświęconych prawdą Boga. Teraz zwróćmy uwagę na moc. Prawda doprowadziła nas do tego, aby wiara miała mocną podstawę i ku spełnieniu się słów prawdy Bóg przyoblekł prawdę mocą swoją, aby ci, którzy ją poznali i przyjęli, mogli według niej też żyć. Dlatego zmartwychwstały Pan nasz zasiadł po prawicy Ojca i wszystko Jemu zostało poddane, aby władza Jego sięgała wszędzie, gdzie istnieje Jakiekolwiek stworzenie Boga w niebie, na ziemi i pod ziemią. Paweł, sługa Jezusa Chrystusa, powołany na apostoła, wyznaczony do zwiastowania Ewangelii Boga, którą Bóg przedtem zapowiedział przez swoich proroków w Pismach Świętych, o Synu swoim, potomku Dawida według ciała, który według Ducha Uświęcenia został ustanowiony Synem Boga w mocy przez zmartwychwstanie, o Jezusie Chrystusie Panu naszym. Rzymian, pierwszy rozdział, od pierwszego do czwartego wersetu. Bóg swoją moc z wysokości zawarł w zmartwychwstaniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Każdy, który ma swój współudział w zmartwychwstałym Panu, przyobleczony jest mocą z wysokości, aby żyć nowym życiem, odważnym i zwycięskim. Pan Bóg ustanowił Pana naszego Jezusa Chrystusa Synem swoim w mocy przez zmartwychwstanie, a przez wiarę w prawdę i moc Ducha Świętego czyni i nas takimi. Lecz którzy gokolwiek przyjęli, dał im tę moc, aby się stali synami Boga, to jest tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy nie z krwi, ani z woli ciała, ani z woli męża, ale z Boga narodzeni są. Jan, pierwszy rozdział, 12-13 werset, Biblia Gdańska. I my zwiastujemy wam dobrą nowinę, tę obietnicę, którą dał ojcom, wypełni teraz Bóg dzieciom ich przez wzbudzenie nam Jezusa, jak to napisano w Psalmie drugim. Synem moim jesteś, dzisiaj cię zrodziłem. Dzieje apostolskie, 13 rozdział, od 32 do 33 wersetu. Zrodzeni w Jezusie przez zmartwychwstanie Jego, zostaliśmy przyobleczeni mocą Jego zmartwychwstania, ale wcześniej zostaliśmy przeprowadzeni ku temu mocą prawdy przez moc krzyża, ku mocy zmartwychwstałego życia, wprowadzeni w chwałę, w której jest już nasz Pan i my w Nim. Jesteśmy w tej chwale, ale jeszcze na razie przez wiarę, oddzieleni przez ciało, ale gdy ciało przeminie, wtedy będziemy już całkowicie z Nim. Możemy się tym wzmacniać, ale pamiętajmy o tym, co Pan powiedział, że gdy wytrwamy do końca w Nim, będziemy z Nim na pewno. Ale póki tu jesteśmy jako pielgrzymi i wychodcy, to jest to zawsze żywa dla nas nadzieja. Apostoł Paweł mówi, zwiastujemy Chrystusa, który jest mocą Boga i mądrością Boga. 1 Koryntian, pierwszy rozdział, 24 werset b. Jest tą mocą przez zmartwychwstanie i tą mądrością dla wszystkich wracających przez Niego do Ojca, przez Jego śmierć i Jego zmartwychwstanie i zajęcie miejsca po prawicy Boga. Pan powiedział, ja jestem droga i prawda i żywot wieczny. Nikt nie przychodzi do Ojca tylko przeze mnie. Jan, 14 rozdział, 6 werset. Ale wy dzięki Niemu jesteście w Chrystusie Jezusie, który stał się dla nas mądrością od Boga i sprawiedliwością i poświęceniem i odkupieniem, aby jak napisano, kto się chlubi, w Panu się chlubił. 1 Koryntian, pierwszy rozdział, od 30 do 31 wersetu.
Tym orężem sprawiedliwości ku natarciu i obronie jest to, że nasz Pan Jezus nie tylko umarł, ale i zmartwychwstał. Przez to i myśmy umarli dla wszystkiego, aby żyć dla Chrystusa. Jesteśmy Jego własnością i otrzymaliśmy moc naśladowania Go według tego, jak On żył na ziemi pośród ludzi zniewolonych przez diabła i nie dał się przyłączyć do nich, ale zwyciężył, a my w Nim, i to zwycięskie życie nasze jest potwierdzeniem tej prawdy. Przeczytaj uważnie 6 rozdział listu do Rzymian. Przez śmierć Jezusa członki naszego ciała umarły dla grzechu, który miał nad nimi władzę, przez to żeśmy Mu je oddawali i służyliśmy Jemu jako Jego poddani w nieczystości ku śmierci. Jak to robiliśmy wtedy poddani grzechowi i czego się teraz wstydzimy, tak teraz uwolnieni spod Jego władzy przez śmierć mamy radość w poddawaniu się służbie sprawiedliwości, która rozpoczyna się w sprawiedliwości zmartwychwstania ku poświęceniu, a za cel ma żywot wieczny. Teraz chcę, abyście mogli zobaczyć główną moc tego oręża ku natarciu i obronie, którą Bóg zawarł w zmartwychwstaniu Jezusa i do której prowadzi nas prawda o krzyżu i mocy Jego wobec starego człowieka, w śmierci Jezusa na nim, ku zewleczeniu tegoż starego człowieka z nas, aby przyoblec nas w nowego, w Chrystusa Jezusa zmartwychwstałego. Pan sprawiedliwością naszą, Jeremiasz 23 rozdział, 6 werset b. Boska Jego moc obdarowała nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności przez poznanie tego, który nas powołał przez własną chwałę i cnotę. 2 Piotra, 1 rozdział, 3 werset. Bóg swoją mocą, którą okazał wzbudzając Jezusa Chrystusa, okazał, że miał moc i nas wzbudzić, a poznanie tego przez uwierzenie Bogu i poznanie tego, który ma moc dotrzymać to, co obiecał, otwiera bramę zmartwychwstania. Stało się to udziałem Abrahama, który wbrew temu, co pokazywało jego ciało, uwierzył Bogu i przez to dopiero oddał chwałę Bogu, jako Bogu i przez to także stał się ojcem wiary naszej, a naszym przywilejem i obowiązkiem jest wstępować w jego ślady wiary. Bóg powołał nas przez to, kim On jest, a On jest wszechmogący i objawił się nam poprzez swego Syna umiłowanego i poprzez to, co widzą nasze oczy. Za pomocą wiary ugruntował nas w tym, czego nie widzą nasze oczy, ale dzięki Bogu widzi nasza wiara. Bóg dał nam swoje życie, wieczne w Synu swoim i pobożność w Synu swoim, abyśmy przez życie Jezusa w nas mieli życie i obfitowali. Jan 10 rozdział od 7 do 10 wersetu. Przez które darowane nam zostały drogie i największe obietnice, abyście przez nie stali się uczestnikami boskiej natury, uniknąwszy skażenia, jakie na tym świecie pociąga za sobą pożądliwość. 2 Piotra, 1 rozdział od 3 do 4 wersetu.
Ten oręż ku natarciu i obronie jest to natura Boga umieszczona w nas przez zmartwychwstanie Jezusa i nasze w Nim. Gdyż w Nim mieszka cieleśnie cała pełnia boskości i macie pełnię w Nim. Kolosan, 2 rozdział, od 9 do 10 wersetu a. Sprawiedliwość Boga dokonała się poprzez pobłażliwość wobec starego życia i usunięcie go przez krzyż, a łaskę nowego życia w pełni. Boga w nas jest to zajęcie nas przez Boga jako swojej świątyni i napełnienie jej swoją chwałą i cnotą. Większy jest ten, który jest w nas zmartwychwstałych dla Boga, a umarłych dla świata, od tego, który jest w świecie. 1 Jana, 4 rozdział, 4 werset. Przez zmartwychwstanie Jezusa Bóg obdarował swoje dzieci zwycięskim życiem, swoim życiem. Jesteśmy pośród świata, ale już nie należymy do tego świata, tak jak Bóg nie należy do tego świata. My zwyciężamy świat i mamy mocną obronę przed nim, która służy ku natarciu i obronie. W naturze Boga jest uczynić wszystko, abyśmy byli z Nim w wieczności i tą naturę otrzymaliśmy i czynimy wszystko, aby być z Nim. Ta natura zabezpiecza nas przed skażeniem tego świata, ale też pozwala nam z poselstwem Boga atakować zakłamanie tego świata, mając pewność, że kształt tego świata przemija. Ale my oczekujemy według obietnicy nowych niebios i nowej ziemi, w których mieszka sprawiedliwość. Ten oręż to jest to, że nie żyję już ja, ale żyje we mnie Chrystus. Nie toczę bitwy w swojej mocy, ale to Pan ze swoją mocą zmartwychwstałego życia zamieszkał we mnie. Ten wódz niezwyciężony usunął mnie przez swoją śmierć i napełnił mnie umarłego swoją naturą sprawiedliwości przez zmartwychwstanie. Bóg to zaczął z nami i On jedynie ma moc to dokończyć. Od Niego przychodzi wszelkie chcenie i wykonanie. Pod Jego życie w nas poddajemy wszystko, gdyż myśmy umarli, a nasze życie zachowane jest w Nim, jak i Paweł napisał. Zmuszamy wszelką myśl do poddania się w posłuszeństwo Chrystusowi, gdyż On jest Panem naszym, a my Jego oblubienicą. I wszelką pychę podnoszącą się przeciw poznaniu Boga. Tym poznaniem jest pełnia Boga w nas przez Chrystusa zmartwychwstałego. Bez Niego nic uczynić nie możemy, ale wszystko jest możliwe dla wierzącego. Kiedy jestem słaby, wtedy jestem mocny. Kiedy ja nic nie mogę, jako umarły, wszystko może we mnie ten, który jest żywy w mocy przez zmartwychwstanie. A sam Bóg pokoju niechaj was w zupełności poświęci, a cały duch wasz i dusza i ciało niech będą zachowane bez nagany na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wierny jest ten, który was powołał, On też tego dokona. 1 Tesaloniczan, 5 rozdział, od 23 do 24 wersetu.